W 1972 roku francuscy fizycy w zakładzie wzbogacania uranu zamarli. Ktoś musiał ich okradać. Pomiary były jednoznaczne. W próbkach rudy z afrykańskiej kopalni brakowało kluczowego składnika uranu 235. Był to materiał do produkcji broni jądrowej. Natychmiast wszczęto śledztwo. Sprawdzano, czy ktoś po cichu nie buduje bomby. Ale im głębiej kopali w tej historii, tym zagadka stawała się dziwniejsza. Analizy chemiczne pokazały coś niemożliwego. Tego uranu nikt nie ukradł. Ten uran już się wypalił. Wyglądało to tak, jakby w kopalni, z której dopiero co wydobyto rudę, ktoś uruchomił reaktor jądrowy, ale to przecież było niemożliwe. Natomiast prawda okazała się bardziej niesamowita niż jakakolwiek kradzież. Reaktor istniał, ale nie zbudował go człowiek. Uruchomiła go sama natura 2 miliardy lat temu w miejscu, które dziś nazywamy Oklo w Gabonie. Złoża uranu zalane wodą gruntową samoistnie odpaliły kontrolowaną reakcję rozszczepienia. Ale nie było to tak, że podpatrzyliśmy naturę i skopiowaliśmy jej pomysł. Odkryliśmy Oklo w latach 70., dekady po tym, jak sami ujarzmiliśmy atom. Nasza droga była inna. Nie był to przypadek, tylko długa, trudna droga ludzkiego geniuszu od fundamentalnych pytań przez bolesne lekcje, aż po super bezpieczną technologię. Jak więc oswoiliśmy atom? Jak w ogóle pojęliśmy, że w czymś tak małym jak atom drzemie taka moc? Przez długi czas atom był definicją czegoś stabilnego i niepodzielnego. Pierwszy wyłom w tym myśleniu zrobiła nasza rodaczka Maria Skłodowska-Curie. Badając promienie uranowe, odkryła, że ruda uranu blendy smolistej jest znacznie bardziej radioaktywna, niż wynikałoby to z zawartości samego uranu. A to doprowadziło ją do genialnego wniosku. W tej rudzie muszą być jakieś nowe, nieznane pierwiastki, o wiele potężniejsze. I tak odkryła polon i rad. Kontynuując te badania, potwierdziła odkrycie Becquerela, że niektóre pierwiastki jak uran emitują energię nieustannie z niewytłumaczalnego źródła. Zjawisko to nazwała promieniotwórczością. Ta energia nie pochodziła ze Słońca, nie pochodziła też z reakcji chemicznych. Musiała pochodzić z samego wnętrza atomu. Po tym odkryciu atom nie był już twardą, niepodzielną kulką. Był czymś, co posiada energię, do której można się dobrać. Był de facto bardzo wydajną baterią, pełną czekającej na wykorzystanie energii.
Ale ile tej energii tam jest? Na to odpowiedź dał nam sam Albert Einstein w swoim najsłynniejszym równaniu E równa się mc kwadrat. Ten wzór to instrukcja obsługi wszechświata. Mówi nam, że energia, czyli E, i masa, w tym równaniu m, to są dwie formy tej samej rzeczy. Że masę można zamienić w energię, a energię w masę. Kluczem jest tu c kwadrat, czyli prędkość światła do kwadratu, a to jest gigantyczna liczba. Znaczy to, że nawet najmniejsza ilość masy jest równoważna niewyobrażalnej ilości energii. Pomyślcie o masie jak o ekstremalnie skondensowanej, zamrożonej energii. Gdybyśmy wzięli jeden spinacz biurowy i zamienili całą jego masę w energię, uzyskalibyśmy moc równą bombie zrzuconej na Hiroshimę. Odkrycie Curie pokazało, że energia istnieje. Einstein pokazał, ile jej jest. Mieliśmy więc wiedzę, że w atomie ukryty jest skarb, ale jak otworzyć ten zamek? Tu na scenę wchodzi Enrico Fermi. W 1942 roku pod trybunami stadionu w Chicago zespół Fermiego zbudował Chicago Pile One. Był to pierwszy na świecie sztuczny i kontrolowany, samopodtrzymujący się reaktor jądrowy. Fermi wiedział, że rozszczepienie jądra uwalnia energię i pewne atomowe odłamki, czyli neutrony. Te neutrony muszą uderzyć w kolejne jądra, by podtrzymać reakcję łańcuchową, która ostatecznie doprowadzi do uwolnienia energii z atomu. Jednak zespół Fermiego napotkał na pewien problem. Neutrony te były po prostu za szybkie. Fermi wymyślił, że trzeba je spowolnić, a jako spowalniacza, czyli moderatora, użył ultraczystych bloków grafitu. Neutrony odbijały się od atomów węgla, wytracały prędkość i stawały się na tyle wolne, by mogły je złapać kolejne jądra uranu. Aby reakcja nie wymknęła się spod kontroli, Fermi użył też prętów z kadmu, które pochłaniały nadmiarowe neutrony. To były hamulce tego prototypowego reaktora. To właśnie dzięki nim reakcję można było kontrolować. Uruchamiając Chicago Pile One, Fermi udowodnił, że moc atomu da się ujarzmić. No dobra, a jak działa ta oswojona moc? Potrzebujemy dwóch rzeczy: odpowiedniego paliwa i maszyny, która je obsłuży, czyli reaktora. Zacznijmy od paliwa. Mówimy paliwo jądrowe, a myślimy od razu uran, ale kluczowe jest to, że nie cały uran jest taki sam. Podobnie jak inne pierwiastki, uran występuje w formie izotopów. A czym one są? Izotopy to jakby różne wersje tego samego pierwiastka. Mają tę samą liczbę protonów, co definiuje, że są po prostu uranem w tym przypadku, ale mają różną liczbę neutronów w jądrze.
Naturalny uran składa się głównie z dwóch izotopów. 99,3% całego uranu, który posiadamy, wykopujemy, to uran 238, a zaledwie 0,7% to uran 235. No dobra, ale na czym polega różnica? Uran 238 bardzo trudno rozszczepić. Kiedy trafi w niego neutron, to go po prostu wchłonie. Ale uran 235, czyli ten rzadki, jest rozszczepialny. Gdy uderzy w niego powolny neutron, jego jądro rozszczepia się, uwalniając przy tym gigantyczną energię oraz dwa lub trzy kolejne neutrony, które mogą podtrzymać reakcję. Uran 235 jest więc naszym nadpobudliwym bliźniakiem, którego potrzebujemy do wywołania reakcji. Problem w tym, że w naturalnej rudzie jest go za mało. Przypominam, 0,7%. Większość reaktorów na świecie potrzebuje paliwa, w którym sztucznie zwiększono ten udział. Nazywa się to wzbogacaniem uranu. Na pewno wielokrotnie słyszeliście ten termin. I jak to się robi, skoro uran 235 i uran 238 są chemicznie identyczne? Trzeba wykorzystać ich jedyną różnicę, czyli masę. Uran 238 jest o 3 neutrony cięższy. Cały proces jest genialny w swojej mechanicznej prostocie. Najpierw uran zamieniany jest w gaz, czyli w sześciofluorek uranu. Potem ten gaz wpuszcza się do wirówek, czyli centryfug, które kręcą się z ogromnymi prędkościami. Siła odśrodkowa wypycha cięższe cząsteczki gazu z uranu 238 na zewnątrz, a minimalnie lżejsze cząsteczki z uranu 235 gromadzą się bliżej centrum. Ten proces powtarza się w tysiącach wirówek połączonych szeregowo, aż uzyskamy paliwo wzbogacone do poziomu 3 do 5% uranu 235. Oczywiście są też inne koncepcje, na przykład istnieje paliwo MOX, czyli mieszanka tlenków plutonu, odzyskiwanego co ciekawe z zużytego paliwa i zubożonego uranu. To jest w zasadzie taki recykling odpadów radioaktywnych i przerabianie ich z powrotem na paliwo. Są też przyszłościowe reaktory, na przykład na tor, gdzie pierwiastek tor 232, który sam się nie rozszczepia, w reaktorze zamienia się, transmutuje w rozszczepialny uran 233. Gdy myślimy o paliwie jądrowym, to pewnie większość z nas wyobraża sobie zielone, świecące pręty, dosłownie jak w kreskówkach albo różnego rodzaju filmach akcji. W rzeczywistości paliwo ma formę małych, czarnych, ceramicznych pastylek. Te pastylki są twarde, stabilne i bardzo odporne na temperaturę. I co najważniejsze, świeże paliwo jest tylko bardzo słabo radioaktywne. Emituje głównie cząstki alfa, które zatrzymuje nasza skóra. Dlatego świeże paliwo można spokojnie trzymać w dłoni, a rękawiczki, które często widzimy na różnych zdjęciach, zakłada się głównie po to, by chronić paliwo przed zabrudzeniami z naszych rąk, a nie by chronić człowieka przed paliwem. Dopiero po pobycie w reaktorze, gdy nagromadzą się w nim produkty rozszczepienia, staje się ono niebezpieczne i ulega utylizacji i składowaniu. Te ceramiczne pastylki wkłada się do długich metalowych rurek zwanych koszulkami, a te łączy się w zestawy paliwowe.
Mamy więc paliwo, teraz maszyna, czyli reaktor. Jak wspominałem, reaktor musi robić dwie rzeczy. Spowalniać neutrony, czyli musi posiadać moderator i odbierać z rdzenia gigantyczne ilości ciepła. I tutaj za to odpowiedzialne jest chłodziwo. Więc jak wspominałem wcześniej, reakcja wygląda następująco. Mamy na początku szybki neutron pochodzący z rozpadu. Musi być spowolniony przez moderator, a te są różne w zależności od tego, z jakiego typu reaktorem mamy do czynienia. Potem kolejne, kolejne, kolejne atomy ulegają rozszczepieniu, emitując kolejne neutrony, te rozszczepiają kolejne, a chłodziwo odbiera ciepło, które się przy tym wytwarza i przenosi je na jakiś system, który wytwarza nam potem prąd. Różne kombinacje moderatora i chłodziwa dają nam różne typy reaktorów. Najważniejszy i najpopularniejszy na świecie to tak zwany PWR, czyli reaktor wodny ciśnieniowy. A jak konkretnie działa PWR? Jego moderator i chłodziwo to zwykła lekka woda. Ale jest pewien trik. Woda w rdzeniu reaktora jest pod ogromnym ciśnieniem około 155 atmosfer, jak w szybkowarze. A pod takim ciśnieniem woda może mieć niemal 350 stopni Celsjusza i nadal nie wrze. Ta super gorąca, ale ciekła woda płynie rurami do wytwornicy pary, a tam oddaje swoje ciepło wodzie z drugiego oddzielnego obiegu. Ta druga woda pod niższym, ale nadal wysokim ciśnieniem około 57 atmosfer natychmiast wrze, zamienia się w parę i ta para napędza turbinę generującą prąd. Kluczowe jest to rozdzielenie. Woda, która dotyka reaktora, nigdy nie opuszcza budynku bezpieczeństwa. Jest to obieg totalnie zamknięty, natomiast para na turbinie jest czysta, bo pochodzi z tego drugiego obiegu. Są też reaktory BWR, czyli reaktory wodne wrzące. Podobne, ale prostsze. W nim woda wrze bezpośrednio w rdzeniu reaktora, a powstała para leci od razu na turbinę. W takim przypadku nie mamy dwóch obiegów, a cały system musi być szczelny i zamknięty, żeby promieniowanie nie wydostawało się na zewnątrz. Kolejnym typem reaktora jest reaktor CANDU, czyli kanadyjski reaktor ciężkowodny. Jest to zupełnie inna filozofia działania. Pamiętacie, jak mówiłem, że uran 235 to tylko 0,7% naturalnego uranu? Reaktory CANDU potrafią pracować na takim właśnie niewzbogaconym paliwie. Jak to możliwe? Ich tajną bronią jest ciężka woda. Zwykła woda H2O jest dobrym moderatorem, ale ma pewną wadę. Lubi pożerać neutrony. Ciężka, deuterowa woda, gdzie wodór zastąpiony jest jego cięższym izotopem, czyli właśnie deuterem, jest genialnym moderatorem. Świetnie spowalnia neutrony, ale jest też fatalnym pochłaniaczem. Praktycznie nie kradnie neutronów. No i ta oszczędność neutronów jest tak duża, że reaktor nie marnuje ich i może wydajnie działać nawet na tym ubogim paliwie naturalnym.
Ma też inną cechę. Można w nim wymieniać paliwo bez wyłączania. Dlatego reaktory CANDU dzierżą rekordy pracy bez postoju. Jednostka numer 1 w elektrowni Darlington pracowała nieprzerwanie przez 1106 dni, także całkiem niezły rekord. Warto wspomnieć też o reaktorach typu RBMK. Jest to stary radziecki typ znany z Czarnobyla. Używał grafitu jako moderatora i zwykłej wody jako chłodziwa. Miał on fundamentalną, katastrofalną wadę projektową, której nie mają inne typy reaktorów. Ta wada to dodatni próżniowy współczynnik reaktywności. Brzmi skomplikowanie, ale zasada jest prosta. W reaktorze PWR woda jest i chłodziwem, i moderatorem. Jeśli reaktor się przegrzeje i woda wyparuje, powstanie pustka, to znika też moderator. Bez moderatora reakcja łańcuchowa natychmiast gaśnie. To jest taki naturalny, wbudowany bezpiecznik. To sprawia też, że te reaktory są po prostu tak bardzo bezpieczne w dzisiejszych czasach. W RBMK moderatorem był grafit, a woda była tylko chłodziwem. No i trochę pochłaniaczem neutronów. Jeśli reaktor się przegrzał, szczególnie przy niskiej mocy, co było paradoksalnie groźne, i woda zamieniła się w parę, czyli powstawała nam ta pustka, działy się dwie rzeczy. Po pierwsze, znikało chłodzenie, co już daje wam pewnie tutaj całkiem niezły alarm w głowie. Po drugie, woda przestawała pochłaniać neutrony, ale grafitowy moderator wciąż tam był i spowalniał neutrony. W efekcie reakcja przyspieszała. Więcej reakcji, więcej ciepła, więcej pary, czyli pustki. I jeszcze więcej reakcji. I tak w kółko, spirala i błędne koło. To była dosłownie dodatnia pętla sprzężenia zwrotnego, która doprowadziła do eksplozji. Takich reaktorów nie budowano nigdzie poza Związkiem Radzieckim, a dzisiaj nawet Rosjanie je porzucili i postawili na bezpieczne PWR. Lekcje z Czarnobyla, Three Mile Island czy później z Fukushimy doprowadziły do rewolucji w myśleniu o bezpieczeństwie w energetyce jądrowej. Dzisiaj standardem są reaktory generacji 3+, głównie właśnie typu PWR, które są super bezpieczne w porównaniu do tych starych. A to właśnie dzięki zmianie filozofii, przejściu na pasywne systemy bezpieczeństwa, takie, które działają po prostu cały czas, nie potrzebują ingerencji z zewnątrz, co jest bardzo ważne, no bo po prostu nie możemy przekroczyć tej cienkiej czerwonej linii. Właściwie przestaje ona być cienka. Co to dokładnie znaczy? Starsze reaktory polegały na aktywnych systemach, pompach, które muszą mieć prąd, generatorach diesla, które muszą odpalić i mieć paliwo, operatorach, którzy muszą wcisnąć guzik na przykład, jeżeli coś się dzieje. W Fukushimie fala tsunami zabrała prąd i zalała generatory. Systemy aktywne po prostu zawiodły. Doszło do awarii i skażenia, no a potem trzeba było to wszystko posprzątać i już też doświadczenie z poprzednich problemów z elektrowniami atomowymi sprawiły, że szło to całkiem sprawnie i było bezpieczne. Zresztą Mogę wam polecić komiks Kazuto Tatsuty, człowieka, który był na miejscu i oczyszczał te tereny, i możecie tutaj przeczytać tak naprawdę jego historię, historię tych wszystkich ludzi, którzy tam działali. Te procedury, które są niesamowite, zostały stworzone właśnie po to, żeby bezpiecznie mogli to robić i żeby kompleksowo i dość szybko pozbyć się tego problemu. A przypomnę, to były stare typy reaktorów, które nie były odporne na tego typu problemy, właśnie przez to, że zabezpieczenia nie były pasywne. Natomiast te pasywne zabezpieczenia stosowane w generacji 3+ działają bez zasilania z zewnątrz, bez interwencji człowieka, po prostu wykorzystują fundamentalne prawa fizyki, a te się nagle nie zmienią. Jak one działają? W jaki sposób sprawiają, że energia atomu jest dzisiaj tak bezpieczna? Po pierwsze, grawitacja. W razie awarii i utraty zasilania pręty kontrolne, które hamują reakcję, są utrzymywane przez elektromagnesy. Gdy prąd znika, magnesy puszczają, a pręty same opadają siłą grawitacji do rdzenia, wygaszając go. Po drugie, też grawitacja. W nowych reaktorach nad rdzeniem znajdują się gigantyczne zbiorniki z wodą. Jeśli ciśnienie spadnie, to zawory otwierają się automatycznie i woda sama spływa grawitacyjnie, zalewając rdzeń. Po trzecie, naturalna cyrkulacja, czyli konwekcja. Jeżeli mamy gorącą wodę, to ta unosi się, a zimna opada. Nowe reaktory są zaprojektowane w taki sposób, żeby ten prosty termosyfon wystarczył do samoczynnego chłodzenia rdzenia przez wiele dni po wyłączeniu, bez ani jednej działającej pompy, no bo zadziała nam tutaj prawo wyporu tej cieplejszej wody do góry i opadania tej chłodniejszej na dół. Są to tak zwane reaktory walk away safe. Można spokojnie od nich odejść, a one same się zabezpieczą. Budując elektrownię dzisiaj jest to wymóg, to nie jest tylko jakaś opcja, ale trzeba po prostu robić to w ten sposób właśnie po to, żeby te jednostki były jak najbardziej bezpieczne, żeby zabezpieczyć je właściwie z każdej możliwej strony. No właśnie, a co z aktywnym działaniem człowieka? Bo to zazwyczaj ten element ludzki bywa problemem w różnego rodzaju sytuacjach. No właśnie, co z atakiem terrorystycznym? Co z sabotażem? Okazuje się, że zadbano również i o ten aspekt. Wchodzi tutaj tak zwana koncepcja obrony w głąb, defense in depth. Nie jest to jedna linia obrony, tylko taka, powiedzmy, średniowieczna forteca z kilkoma liniami murów. I tyczy się to nie tylko działania z zewnątrz, ale też tego działania z wewnątrz, jeżeli ktoś chciałby użyć do niecnych celów na przykład paliwa w reaktorze atomowym. Samo serce, czyli ta ceramiczna pastylka, jest pierwszą warstwą. W swojej strukturze więzi większość radioaktywnych produktów rozszczepienia. Druga warstwa to szczelna metalowa koszulka, czyli pręt paliwowy. Warstwa trzecia to gruby na kilkanaście centymetrów stalowy zbiornik reaktora. I wreszcie warstwa czwarta, ta najbardziej widoczna, czyli kopuła, obudowa bezpieczeństwa. Nie jest to zwykły budynek, tylko żelbetonowa forteca o ścianach grubych na 1,5 metra, a czasem nawet grubych na ponad 2 metry. Jest zaprojektowana tak, by wytrzymać potężne trzęsienie ziemi, tornado, a nawet bezpośrednie uderzenie dużego samolotu pasażerskiego. Taka ciekawostka tutaj, bo stalowa kopuła najnowszego fińskiego reaktora Olkiluoto 3 powstała w Polsce. Także powtórzę to jeszcze raz. Dziś projektując takie miejsca jak elektrownie jądrowe, bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu. Ba, nawet nie na pierwszym miejscu, tylko zajmuje Grand Prix, dosłownie zdobywa największy puchar. To jest baza, od której się wychodzi. Nic nie jest ważniejsze tak naprawdę niż to. A biorąc pod uwagę, że reaktory budują konkretne firmy, które no, mają reputację w tej branży, a nie firma Krzak, no to te standardy są spełniane. Także dziś Czarnobyl nie mógłby się wydarzyć, ponieważ nie używa się do produkcji energii już reaktorów, które byłyby podatne na różnego rodzaju zagrożenia. Dzisiaj po prostu byłoby to niemożliwe. No dobra, ale po co właściwie budować taką fortecę? Po co nam ta moc? Po co właściwie iść w te elektrownie jądrowe? Przecież są inne różne systemy, które mogą nam tę energię produkować. Takie pytania się pojawiają w przestrzeni publicznej, więc myślę, że też warto je zaadresować. Po pierwsze, po prostu dla bezpieczeństwa kraju, no bo energia jądrowa jest niezależnością. Znaczy oczywiście musimy kupować paliwo gdzieś tam z zewnątrz, ale tak czy siak musimy to robić, więc jeżeli możemy kupować takie, które jest bardziej wydajne, no to na pewno będzie to dla nas z plusem. Możemy zmniejszyć uzależnienie od importu gazu czy węgla, no bo paliwo jądrowe jest tak gęste energetycznie, że zapas na 2 lata pracy elektrowni mieści się w jednym magazynie. A to daje nam gigantyczną odporność na kryzysy geopolityczne, na wahania cen surowców. Wiecie, można tego kupić też dużo więcej. Oczywiście jest ono drogie, ale zapasy oczywiście też są tworzone. Ale co jeszcze ważniejsze, to stabilność, bo energia jądrowa jest jednym z najważniejszych czystych źródeł, które produkują prąd 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku, niezależnie od tego, czy wieje wiatr, czy świeci słońce, czy jest mróz. W energetyce nazywają to podstawą, czyli base load, a kluczowy jest tutaj współczynnik mocy. Mówi on, ile procent czasu elektrownia faktycznie pracuje z pełną mocą. W Stanach Zjednoczonych dla elektrowni jądrowych jest to ponad 92%, dla gazu i węgla około 50%, dla wiatru i słońca, które z natury są zmienne, około 30 do 40% w zależności oczywiście od obszaru, bo to bardzo duży kraj. A co to znaczy w praktyce? Że jedna elektrownia jądrowa o mocy 1 gigawata produkuje rocznie tyle samo energii, co 3 lub 4 farmy wiatrowe lub słoneczne o tej samej mocy, no oczywiście na papierze, jeżeli sobie to przeliczymy. Dlatego, że po prostu się nie wyłącza, cały czas stabilnie produkuje nam energię. Wiadomo, że dobra jest dywersyfikacja, warto mieć różne źródła, bo to jest jak z finansami. Jeżeli mamy zdywersyfikowany portfel, jak to mówią właśnie ludzie, którzy zajmują się finansami, no to jest nas trudniej przewrócić, tak? To tak jakbyśmy mieli stół z 6 nogami, a nie z jedną. Natomiast jeżeli chodzi o energię jądrową, to musimy pamiętać o tym, że ona jest stabilna i to jest bardzo ważne. Jeżeli przyjdzie nam jakieś mokre lato, tak jak w tym roku, kiedy słońca będzie mniej, jeżeli wiatru będzie mniej, to wciąż mamy na przykład właśnie elektrownię jądrową, która cały czas produkuje nam energię, Bo jest po prostu niezależna od pogody i niezależna właściwie od wszystkiego. Jeżeli dostarczymy paliwo jądrowe, to ta energia będzie ten budynek opuszczać. A skoro już jesteśmy przy tych ekonomicznych aspektach, to są to tysiące nowych, dobrze płatnych miejsc pracy. Budowa jednej elektrowni to nawet 9000 miejsc pracy w szczytowym momencie. Mówię tu o budowie tej elektrowni. A potem stała obsługa od 500 do 800 wysoko wykwalifikowanych, stabilnych miejsc pracy przez 60, a nawet 80 lat, bo musimy rozpatrywać to w skali kraju, a nie poszczególnych osób, które tam pracują oczywiście. Co ciekawe, jest to też rozwój infrastruktury, no bo oczywiście dookoła takiej inwestycji też zmienia się bardzo dużo. Mamy nowe drogi, kolej, gigantyczne wpływy z podatków dla całego regionu, więc to też jest tutaj na pewno bardzo ważny aspekt. No i obserwujemy to w innych państwach, które mają elektrownie jądrowe i tam, gdzie były wybudowane, no dookoła ten segment przemysłowy zaczął kwitnąć. No właśnie, temat energetyki jądrowej i elektrowni jądrowej w Polsce zaczyna być coraz bardziej gorący, no bo zbliża się chyba w końcu ten moment, kiedy faktycznie taki obiekt powstanie, mam nadzieję. Jak zresztą wiecie, jeżeli oglądacie Astrofazę od lat, jestem wielkim zwolennikiem tego rodzaju produkowania energii elektrycznej. Więc bardzo mnie ucieszyło, jak popatrzyłem sobie na ostatnie badania, z których wynika, że aż 92,5% Polaków popiera budowę elektrowni jądrowych w Polsce i od 2019 roku a właśnie ta wiedza na temat energetyki jądrowej, wiedza na temat tego procesu, wiedza na temat bezpieczeństwa nieustannie w narodzie rośnie i cieszy mnie to tak naprawdę niezmiernie. Więc musimy też pamiętać, że to nie jest tak, jak próbują to przedstawić niektóre siły, nazwijmy to w różnego rodzaju mediach, czy tym bardziej w internecie, że to jest wybór albo albo. Nie, moim zdaniem jest to świetne uzupełnienie, bardzo ważne i potrzebne uzupełnienie tego, co mamy w tym momencie, bo tak jak powiedziałem wcześniej, musimy mieć stabilność, musimy mieć wiele nóg, jak stonoga, żebyśmy po prostu trzymali się pewnie gruntu. Od fundamentalnych praw fizyki, czyli E równa się mc kwadrat, przez przypadkowe eksperymenty natury w Oklo, przez bolesne, ale wyciągnięte lekcje z historii RBMK, doszliśmy do technologii, która jest stabilna, potężna i przede wszystkim pasywnie bezpieczna. To powtórzę jeszcze raz, bo jest to niesłychanie ważne tak naprawdę. Maria Skłodowska-Curie powiedziała kiedyś: niczego w życiu nie należy się bać, należy to tylko zrozumieć. Natomiast pełna wersja tego cytatu, często właśnie jej przypisywanemu, a brzmi jeszcze lepiej. Teraz jest czas, by zrozumieć więcej, abyśmy mogli bać się mniej. Zrozumienie atomu, tego jak naprawdę działa i jak nauczyliśmy się go kontrolować, jest dzisiaj kluczem do naszej bezpiecznej energetycznie przyszłości. Także mam nadzieję, że już za jakiś czas będzie nam dane pojechać do naszej pierwszej polskiej elektrowni atomowej, nagrać dla Was materiał, jak to wszystko działa, jak to wszystko zostało skonstruowane i jak przede wszystkim jest to zabezpieczone. Pokazać to po prostu na żywo. Ale w międzyczasie będzie jeszcze mnóstwo innych materiałów na naszym kanale, także musimy na to jeszcze chwilkę poczekać. Ja się z Wami tymczasem będę żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.